Okej.
Kolega jechał białym Fiatem i po prostu ten pan z tyłu tą Hondą nie zdążył wyhamować. No i tak doszło do kolizji, do efektu domina.
A wy jechaliście powoli?
Tak, powoli.
A dlaczego powoli tak jechaliście?
Przepisowo 40 na godzinę. Ponieważ były złe warunki pogodowe.
I korek się zrobił podobno, tak?
Tak, korek się zrobił, no i ten pan po prostu nie zdążył wyhamować i doszło do tego zdarzenia.
On szybko jechał?
Ciężko mi powiedzieć, no na pewno sądząc po uszkodzeniach, przekroczył dozwoloną prędkość i nie zdążył wyhamować.
Z przodu wysiadał jakiś gościu, po prostu wypuszczał klienta z przodu i siłą siły każdy hamował i jeden drugiego w tyłek walnął i to wszystko, nie?
Czyli ktoś wysiadał z samochodu tutaj na tej...
Naprzeciw, z przodu po prostu ktoś, nie?
A wiadomo kto?
Nie, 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 nie. Pojechał sobie.
A ile pan miał na liczniku? Jak szybko pan zjeżdżał?
Ile tutaj wolno? Tu przecież korek był.